Kaucja 0,50 ZL. Kropla Beskidu. Pokażę tą butelkę. Kropla Beskidu. Półlitrowa butelka. Od dłuższego czasu, no to jest jedna z pierwszych butelek, na którą zwracano mi uwagę, że Kropla Beskidu pojawiła się z kaucją w Auchan. No i sprawdzałem, sprawdzałem. W pierwszym tygodniu, w drugim, trzecim, prawda, nie ma kaucji w moim Auchan, prawda? To znaczy nie w moim, no w tym, co mam najbliżej. Tak. I oto sytuacja taka, opowiem ją, dosyć zabawna. W Lidlu oddawałem puszki. W tym takie pordzewiałe, prawda, stalówki, które czasami jeszcze mi się zdarza znaleźć. No i jednej z tych stalówek nie przyjęło. No to po wyjściu ze sklepu poszedłem do tych śmietników, które oni tam mają koło sklepu. Zgniotłem tą puszkę i wyrzucam, prawda, do tego kosza na metale i plastiki. Patrzę, a tam na samym wierzchu jest ta butelka właśnie, Kropla Beskidu. No to ją wyjąłem. Sprawdzam. Kaucja. Tak więc uwierzyłem, że rzeczywiście Kropla Beskidu ma te butelki kaucyjne. Wcześniej trudno mi było w to uwierzyć, bo jedynym na to dowodem to były te komentarze. Oczywiście ja wierzę tym komentatorom, ale teraz to już tak wierzę na 100%.